Moi drodzy kochani, seria o renowacji starej strugnicy jest przez Was dosyć chętnie oglądana, co cieszy zarówno mnie, jak i strugnicę. Dlatego dla tych, którzy chcą więcej kontentu na kanale 5m2, mam małą niespodziankę na ten niedzielny wieczór. To będzie taka krótka historyjka o tym, jak dobra karma zawsze wraca. Pamiętacie ten strug? <laughs> To jest strug zamiast. Zamiast innego strugu, który teoretycznie kupiłem na Allegro. Dotarło coś zupełnie innego. Film o moich bojach z całą tą sytuacją możecie obejrzeć po kliknięciu tego linku. Zachęcam Was do tego. Kilka tygodni temu odezwał się do mnie jeden z widzów, Daniel, który poinformował mnie, że strug, na który pierwotnie się napalałem i który bardzo chciałem kupić, a który ostatecznie do mnie nie trafił z jakichś powodów, kupił był na OLX-ie czy na Allegro i po obejrzeniu mojego filmu postanowił się ze mną skontaktować i odsprzedał mi ten strug, który mam tutaj. Szczerze Wam powiem, że ta paczka leży już od kilku tygodni w warsztacie i za każdym razem jak na nią zerkam, to aż mnie korci, żeby ją odpakować. Zróbmy to na naszej nowej, starej strugnicy i zobaczmy, co jest w środku, bo szczerze mówiąc sam już nie pamiętam, co ja takiego interesującego widziałem w tym strugu. Ciekawe, czy w ogóle dojechał w całości. Daniel pytał mnie o to przez Messengera. Więc Danielu, jeżeli teraz oglądasz ten film, to obaj dowiemy się, czy strug jest cały. No, wygląda na to, że jest cały. Czy nie? Okej. Korpus. Zaraz Wam pokażę. Tu jest klin. I tu jest nóż z odchylakiem. Ten paskudny stropian odłożymy za chwilę na bok. Tu jest klin. Fu, stropianie wstrętny, precz. Także pierwsza informacja, Danielu, strug dotarł cały. Chyba. Raczej. Co my tu mamy?
Sam korpus wygląda na grabowy, wykonany z drewna grabowego. Klin. Sądzę, że to jest jesion, raczej nawet jestem pewny, że to jest jesion, więc nie wiem, czy jest oryginalny, czy nie. Wygląda na dorobiony. Bardzo interesująca jest konstrukcja. Zwróćcie uwagę, w którym miejscu jest umieszczony tylny pochwyt. W ogóle na trzy palce, cztery się raczej nie zmieszczą, trzypalczasty pochwyt. I zwróćcie też uwagę, że jest odchylony względem osi symetrii korpusu w prawą stronę. Potem powiem Wam, po co stosowano taką konstrukcję. I szczerze powiedziawszy, chyba to ustawienie tylnego pochwytu najbardziej zwróciło moją uwagę, z tego co pamiętam, bo to jest historia, która ma już kilka miesięcy, w mojej głowie przynajmniej. Dla porównania pokażę Wam konstrukcję niemiecką albo austriacką, która jest najbardziej tradycyjna w naszej strefie wpływów kulturowych. Zobaczcie. To jest spustnik zbudowany być może w pierwszej połowie XX wieku. Zobaczcie, gdzie jest pochwyt. Spustnik jest dosyć szeroki. Wykonany również z drewna grabowego. Natomiast teraz ten, który jak sądzę jest ze Szwecji. No i cóż, że ze Szwecji. Ważne, że jest u mnie. Przynajmniej to sugeruje logo producenta wystemplowane na nożu. Nóż jest oczywiście laminowany, to znaczy ma wspawaną w tylną stronę, tą grzbietową, ma wspawaną płytkę z bardzo twardej stali narzędziowej. Reszta noża jest raczej dosyć miękka i łatwo poddaje się obróbce. To bardzo korzystne rozwiązanie. Po co ta odchyłka tylniego pochwytu? Takie umiejscowienie pochwytu zmienia środek ciężkości strugu. Załóżmy, że strugamy sobie deskę i teraz wielokrotnie pokazywałem Wam technikę strugania, no każdym strugiem praktycznie, natomiast spustnikiem szczególnie. Przy większych powierzchniach ruch powrotny strugu odbywa się przechylając go z reguły na prawą stronę, jeżeli ktoś jest praworęczny, jeżeli jest leworęczny, pewnie w drugą. Ja jestem prawo, więc przechylam go zawsze na prawą stronę. Mam to już jakby zakodowane, wbudowane. Mając pochwyt przesunięty na prawą stronę w stosunku do osi symetrii, zdecydowanie łatwiej jest przechylić strug. To jest bardzo wygodne.
I takie rozwiązania powszechnie stosowano w XVIII wieku. W XIX producenci odeszli już od tego. Ja przynajmniej nie widziałem nigdy takiego rozwiązania w strugach kontynentalnych, niemieckich albo austriackich, natomiast często pojawiały się we wczesnych strugach, powiedzmy, że z terenów Stanów Zjednoczonych albo strugach brytyjskich. Bardzo też podoba mi się przesunięcie tylnego pochwytu w stronę, może nie przesunięcie, a wydłużenie tej części strugu w porównaniu do strugu bardziej tradycyjnego na naszych terenach. Myślę, że takie rozwiązanie zapewni lepszy komfort pracy w trakcie kantowania długich desek. Przyjrzyjmy się wspólnie, w jakiej kondycji jest ten strug. Korpus jest czysty, w sensie bez żadnych wyszczypań, bez pęknięć i przede wszystkim bez drewnojadów, co bardzo mnie cieszy. Pochwyt nie jest pęknięty, jest w całości, trochę utytłany, ale naprawdę nie ma żadnych defektów. O dziwo, nawet ten narożnik, który jest dosyć kruchy, nie jest ułamany. Tak więc strug najprawdopodobniej nigdy nie spadł jakoś wyjątkowo nieszczęśliwie na podłogę ze strugnicy albo, nie wiem, z parapetu. Klin, jak sądzę, nie jest oryginalny, do tego zaraz wrócimy. Nóż. <laughs> Nóż jest ewidentnie krótszy niż wyszedł z fabryki. Daniel, z tego co z nim rozmawiałem, próbował zająć się nim i naprawić go albo przywrócić do życia. Myślę, że mnie będzie trochę łatwiej, ponieważ Daniel już sporo tutaj zrobił. Myślę, że trzeba będzie dopracować odchylak. I nie jest tak źle z tym odchylakiem. Zobaczmy, czy trzeba będzie wykonywać wstawkę domykającą szczelinę w płozie. Klin na pewno się skurczył, jest dosyć luźny. Spójrzmy, co tu tam się dzieje. O, niestety, tak jak sądziłem. Szczelina jest duża, dużo za duża. Żeby przymknąć tą szczelinę, trzeba będzie wykonać wstawkę, ale to żaden problem. Pobijak w bardzo fajnym stanie. Działa, czuję, że nóż się cofa.
Wiecie co? Spróbujmy coś nim strugnąć. Obiecałem sobie i żonie, że nie będę dzisiaj pracował. Obiecanki, cacanki. Co? Wystarczająco długa na test? No dobra, uwaga. Pierwsza deska na naszej nowej, starej strugnicy. Cofnijmy go trochę. No jest całkiem responsywny. Jeszcze go cofnijmy. <laughs> Obiecuję Wam, że gdzieś między filmy o renowacji strugnic wcisnę jeszcze krótki filmik o przywróceniu do życia tego strugu, chociaż on żyje, jak widać na załączonym obrazku i jak widać na poprzednich klipach. Struga. It's alive! <laughs> Mam wspaniałych widzów. Kamera, trochę w górę. Daniel? Dzięki, chłopie. I cóż, miłego niedzielnego wieczoru. Dozo. A widzieliście coś takiego? Stare imaki, które również odnowimy, będą do naszej strugnicy. Tej pierwszej starej strugnicy. Ale to niespodzianka.